Witam. W dzisiejszym odcinku chciałem Państwu pokazać, jak pozbyć się pleśni ze ściany za pomocą naszego preparatu do likwidacji pleśni grzyba domowego SPOX. Dostępnego oczywiście na w w w kropka złote środki kropka p l. Ściany nie trzeba wcześniej ani przygotowywać, ani konserwować, ani później malować. Wystarczy na pleśń zaaplikować niewielką ilość preparatu SPOX. Po dziesięciu minutach, po około dziesięciu minutach pleśń zostaje zlikwidowana. Także wrócimy za dziesięć minut, żeby zobaczyć efekty. Witam, wracamy po dziesięciu minutach. Zobaczymy, jak SPOX uporał się z pleśnią. Widzimy, że cała pleśń została zlikwidowana. Ściana, czy kolorowa, czy biała, nie odbarwiła się. Więc zapraszam Państwa do kupowania preparatu SPOX w naszym sklepie internetowym w w w kropka złote środki kropka p l. Dziękuję.